Bike Maraton wraca do Wałbrzycha, z czego oczywiście bardzo się cieszymy. Mamy świetne miejsce jak zawsze, w tle Chełmiec i Góry Wałbrzyskie, piękna pogoda, prawie tysiąc uczestników. No i Akwa Zdrój, który jest wręcz stworzony do tego, żeby być bazą do takich zawodów, właściwie sposobu życia takiego. Więc bardzo się cieszymy, że Bike Maraton jest ponownie u nas i będzie teraz z każdym rokiem i lepiej, i więcej.
No świetna zabawa, świetna. Troszeczkę błotnisto było, ale mega, mega podjazdy, mega zjazdy.
Kilka razy w wielkiej kałuży wylądowałam, ale na szczęście nie padało, to nas też uratowało. Super trasy, bardzo dobrze przemyślane.
Sympatycznie, grzecznie, jak ktoś jedzie szybciej, to można puścić. No w Wałbrzychu już parę razy jeździłem, faktycznie parę lat nie było, ale te trasy są fajne, są dość strome podjazdy i mocno technicznie.
Atmosfera, dużo ludzi i dla mnie bliziutko. Warta trasa, warta zapisania, naprawdę polecam każdemu.
Trasa, sztos, ekstra, super widoki. Oczywiście jak ktoś nie goni przedniego koła i się rozgląda.
To jest przyjemność, ogromna przyjemność. Być na mecie, ukończyć, nie rozwalić się.
Ja od siedemnastu lat uczestniczę w maratonie M T B. Co rok coraz trudniej. Ze względu na PESEL.
Cudem uniknęłam gleby, to trochę zblokowało głowę, jechałam zachowawczo, ale też dzięki temu starczyło sił zupełnie do końca i z dobrym samopoczuciem przyjeżdżam na metę.
Dobrze, było trochę błota. Było fajnie, jeszcze tu przyjadę.
No ja jestem nowicjuszem w tym. Od tego sezonu dopiero zacząłem się bawić. Na, namówiony przez kolegów oczywiście. Dla mnie starty i udział w takich zawodach to jest typowe przygotowanie do sezonu zimowego i uważam, że to jest bardzo dobre przygotowanie. Można tutaj kondycyjnie się, się poprawić.
Nowe miejsca, co mnie bardzo cieszy. Można przyjechać ze znajomymi, z żonami, na rowerach, z dziećmi, z wnukami i korzystać z tych tras.
Tylko dwa razy leżałem, dojechałem, jestem przeszczęśliwy, że ukończyłem ten wyścig i zobowiązuje mnie ten fatalny wynik do tego, żeby <laughs> zacząć trenować i wzią- wziąć się do roboty przed Polanicą.
Bike Maraton to impreza dla każdego. Trzy specjalnie dobrane dystanse. Dziś piętnaście kilometrów, trzydzieści i czterdzieści siedem do wyboru. Ponad siedemset uczestników już na mecie, prawie setka dzieci w zawodach Bike Maraton Kids. Już za dwa tygodnie, czyli siódmego czerwca, zapraszamy na Polanę Jakuszycką na zawody Gravel Adventure, a na Bike Maratonie widzimy się czternastego czerwca w Polanicy Zdrój.